Słuchajcie, teraz no, osobę, którą mam okazję przedstawić, troszeczkę na ten temat muszę powiedzieć, bo to jest moja przyjaciółka, tak mogę powiedzieć. Ja bym powiedział więcej. To jest jak moja siostra. Znamy się kupę lat, przyjaźnimy. Wiele razy mieliśmy okazję rozmawiać na wiele tematów, nawet tego, jak kiedyś w maju postanowiliśmy zacząć robić razem jako pierwsi tego samego dnia, rejestrując się, zaczynaliśmy robić ten biznes. I słuchajcie, są, ja wiem, że i u was na pewno też się zdarzają, są tak zwane zloty, ale wiecie, że dość często jest tak zwane upadki. No i jak dobrze mieć przyjaciela. Ja myślę, że nie tylko ja mogę to powiedzieć o Kasi, ale Kasia też o mnie, bo ostatnio mieliśmy taką wymianę zdań i powiedzieliśmy sobie parę rzeczy i wiecie, jakie to było sympatyczne. Mieć kogoś takiego zaufanego w życiu, to nie chcę tu górnolotnych jakichś frazesów opowiadać, ale naprawdę Kasia Schmidt, coach, który przedstawi nam teraz biznes NEUMI, opowie więcej. Ja ją mogę słuchać cały dzień, całą noc. <laughs> Tak dużo i tak ciekawych rzeczy. Dziękuję bardzo. Proszę, Kasiu, zapraszam cię.
A, dziękuję.
O,
Dziękuję.
masz mikrofon.
No, słuchaj, słuchaj. Dobra, dziękuję bardzo, Bobby. Słuchajcie, Bobby jest dla mnie ostoją, skałą. Nie wiem, bez niego to ja bym tu pewnie długo nie wytrzymała. <laughs> Natomiast y, jestem mu ogromnie wdzięczna za całe, za całą pomoc i całe wsparcie, które mi daje codziennie, bo tak naprawdę to jest praca z ludźmi, wiecie, praca, która polega na czasem wysłuchaniu, rozumieniu, rozwiązywaniu problemów dnia codziennego, tak? Także wiecie, jak to jest. Do mnie dużo ludzi pisze, a ja do kogo? No i tutaj pojawia się Bobby, także dziękuję Ci bardzo, Bobby, jeszcze raz. Dajcie mu brawa, Was bardzo proszę. Okej, a teraz Wam powiem o czymś interesującym, ale zanim to powiem, to mam takie pytanie. Czy osoby, które są z tyłu, są zainteresowane posłuchaniem o tej technologii, czy niekoniecznie? Jak są zainteresowane, to bardzo poproszę, żebym ja miała odzew, że są zainteresowane, ręka w górę. Dobra, super, dziękuję. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ kiedy ja po raz pierwszy usiadłam z Marco pierwszego maja tego roku, on powiedział mi coś niesamowicie interesującego. Powiedział mi, to nie jest firma suplementacyjna.
Nie? A widzicie, tam takie są trzy butelki, tam coś w środku pływa. Rozmawiamy całe rano o glutationie, kurkuminie, neuro, tych wszystkich składnikach, a on mi mówi, to nie jest firma suplementacyjna. Ja mówię, no dobra, to o co chodzi? Więc, kochani, chodzi o technologię. To jest firma technologiczna. Ile znacie firm z suplementami? dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto, cała apteka, cały sklep zielarski, wszystkie marketingi z, z suplementami, prawda? I co z tego? Jaka jest kwintesencja, słuchajcie? Kwintesencja jest taka, że te wszystkie suplementy, które możemy spożywać przez żołądek, przyswajają się w sześciu procentach. Taka jest statystyka. Co to oznacza? My mamy najdroższy mocz na świecie. Ja zawsze mówię, podlewajmy kwiatki. To przynajmniej jakiś sens tego będzie. I w tym momencie pojawia się technologia, która, jak powiedział Damian, w siedemnastu latach badań wyszła w życie trzy lata temu. Technologia, nanotechnologia HYDRASTAT. I ja wam o tej, o niej powiem, ona jest bardzo prosta, kiedy ją się wreszcie rozumie, ona jest bardzo prosta. Ale wyobraźmy sobie, co potrzeba, żeby ją wdrożyć w życie. Bo pomysł to jedno, ale jak to zrobić, jak tego dokonać? I tu jest wielkość tej firmy, wielkość tego wynalazku i to, co rozróżnia te preparaty suplementacyjne od czegokolwiek innego, co możecie spotkać na rynku. Słuchajcie, tak jak powiedział Damian, tu jest kwintesencja wielkości, prawda? To jest jedyny przykład, kiedy małe może więcej. Dlaczego? Bo jeżeli chodzi o przyswajalność, to wiadomo, że jest różnica, kiedy nasza biedna komórka nie jest w stanie przyswoić wszystkiego i to po prostu odpada, a kiedy jest w stanie przyswoić wszystko ze względu właśnie na tą nanometryczną wielkość. Słuchajcie, średnica włosa ma między pięćdziesiąt tysięcy a sto tysięcy nanometrów. Średnica włosa. A tu mówimy o wielkości między dziesięć a sto nanometrów. Taka jest wielkość tych składników, które tutaj mamy. Na tym polega ta technologia. I żebyśmy to dobrze zrozumieli, to nie chodzi o to w danym suplemencie, ile jest w danej tabletce, jakie jest stężenie. Ile razy czytamy na różnych, nie wiem, tam opakowaniach dwieście pięćdziesiąt miligramów, czy dwieście pięćdziesiąt czegoś tam. I co z tego? No pewnie, że lepiej jest przyswoić sześć procent z większego stężenia niż z mniejszego stężenia, prawda? Ludzie czasami się pytają, to jakie jest stężenie tego glutationu? Jakie jest, jaka jest ilość? Ja mówię, a co mnie to obchodzi?
Jeżeli ja wiem, jak to działa, przy, no może być najmniejsza ilość, jaką chcemy, ale w dziewięćdziesiąt pięć procent się przyswaja do organizmu. Więc ty możesz zjeść kilogramy tego, co tam masz. Jak powiedziała Anita, jakie, co może spowodować przeładowanie wątroby kurkuminą w formie takiej normalnej, prawda, sproszkowanej. Może krzywdę zrobić. A my tu mówimy o pięciu mililitrach dwa razy dziennie i mamy cuda. Dzieją się prawdziwe cuda. Ale ze względu właśnie na to, zobaczmy, ta technologia powoduje, że nasza błona komórkowa jest w stanie po prostu przyswoić o wiele więcej, bo będzie ta wielkość odpowiednia, żeby mogła ta błona komórkowa to przyswoić. Teraz zobaczmy, to będzie fajnie wyglądało wzrokowo, ponieważ komórka przyswoi tylko tyle, ile dana substancja do niej się dotknie. To tak wygląda. I teraz, jeżeli jesteśmy w stanie rozbić na nanocząsteczki, to ponad dwieście razy więcej jesteśmy w stanie powiększyć ten, tą powierzchnię dotykową, tak? Wyobraźmy sobie arbuza. Lubicie arbuza? Kto lubi arbuza? A próbowaliście ugryźć arbuza, całego arbuza tak za jednym zamachem? Ktoś próbował? No ile się dało? No, ile się dało, no. A teraz jak weźmiemy arbuza, pokroimy go na malutkie kawałeczki, możemy zjeść całego? No to o to chodzi. I teraz jak to rozumiemy wreszcie, to rozumiemy, dlaczego ten nasz organizm jest w stanie to wszystko tak cudownie przyswajać w takim tempie, tak? Dlaczego to tak szybko będzie działało? Dlaczego tak będzie bezpośrednio penetrowało w nasze komórki? Zaczynamy to rozumieć. Nagle to nie jest jakieś z innej orbity. Natomiast musimy zrozumieć jeszcze jedną ważną rzecz. W jaki sposób firma tego dokonuje? Bo ktoś powie, a bo to takie coś jest, to za chwilę przyjdą Chińczyki i wyprodukują to samo. Słuchajcie, nie stać ich na to. Powiem wam jedną ciekawostkę. Steven Scott jest multimiliarderem. I gdyby nie to, że on miał możliwość wdrożenia w życie tej technologii, kiedy do niego dotarła, to dzisiaj niestety wielu z nas nie miałoby tych świadectw, które mamy. Bo to są ogromne reaktory zimna. Japońska technologia wdrożona w życie. Nie ma na to konkurencji na dzień dzisiejszy. Okay? Bo jeszcze do tego dochodzi druga rzecz, czyli dostawa. Wiele, nie wiem, słyszeliście o możliwości dostawy za pomocą lipidów, czyli w, w tłuszczach, żeby pod językiem było przyswajane. Ale nie wiem, czy to jest nowość, czy nie. Przypuszczam, że wszyscy wiecie i wiemy, że człowiek nie składa się z siedemdziesięciu pięciu procent z tłuszczów.
Tylko z wody. I teraz, kiedy ta dostawa to są kapsułki krystalicznie czystej wody, to w środku mamy, tak jak widzieliśmy na zdjęciach, pięknie błyszczący glutation i te inne składniki. I teraz komórka czuje wodę i mówi, aha, nawilżanie. I przyswaja do środka. Błona komórkowa jest twarda, słuchajcie, ona nie wszystko przyswaja, mimo że dotknie. Ale kiedy czuje wodę, przyswaja do środka. I tam w środku uwalniane są te wszystkie składniki. Dzięki tej dostawie nie mamy absolutnie konieczności połykania do żołądka. Ktoś mi mówi, a ja nie wiem, bo ja mam wrażliwy żołądek, ja coś tam mam yy, wrzody, ja nie wiem, czy ja to mogę pić, to wypluj. trzydzieści sześćdziesiąt sekund w jamie ustnej i wypluj. Jaki masz dramat? To już wszystko poszło. Układ krwionośny, słuchajcie, w ciągu sześćdziesięciu sekund nam mieli całą krew w ciągu całego, po całym ciele. Jaki problem? Na tysiąc osób, które są w tej chwili w Polsce, mieliśmy dwa przypadki, że NutriSwish, który ma miętę pieprzową, wywoływał podrażnienie żołądka. Dwa, dwie osoby. Co powiedziałam? Wypluj. Ja? Więc to jest ta kwintesencja, żeby zrozumieć, że te wszystkie cudowności, o których wam dzisiaj mówimy, glutation, kurkumina, yy, arginina i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Gdyby to wszystko nie było w tej technologii, to byłoby kom, kom, następny jakiś komplet yy, wspaniałości, które się przyswajają w sześciu procentach, która jest kolejnym suplementem, jakich wielu. Więc musimy to zrozumieć, że to jest unikatowa technologia z unikatowym preparatem suplementacyjnym, który działa, który działa niesamowicie szybko, który działa niesamowicie efektywnie. Bo ja mogę to wam opowiadać godzinami, ale tak naprawdę, słuchajcie, te wszystkie wykłady, o których mówimy, te wszystkie składniki, to wszystko, czym by to było, jeżeli nie byłoby świadectw? Tak naprawdę musimy zrozumieć, że jeżeli nasz organizm jest wyczyszczony, jeżeli nasz organizm, ściągamy mu te stany zapalne, oczyszczamy z metali ciężkich, to nasz organizm jest zdolny do regulacji. My, naturalny stan jest to zdrowie. To jest naturalny stan organizmu. Wszystko, co nie jest zdrowiem, jest nienaturalne. Więc jedyne, co potrzebujemy, to pomóc temu organizmowi, żeby wrócił do optymalnego, naturalnego zdrowia. A jeżeli mówimy już o mijających latach, słuchajcie, wiecie, co się dzieje? Kiedy my przywracamy poziom glutationu w tych komórkach, taki jak byliśmy młodsi, bo widzieliście tą krzywą, prawda? To jest naturalny proces biologiczny. Co się dzieje? My się czujemy jak dwadzieścia lat młodsi. My mamy więcej chęci do życia.
My jesteśmy silniejsi, po prostu cofnęliśmy ten zegar biologiczny odrobinę. Jakość życia się zmienia. Wiecie, co to jest, jak ja mam teraz w naszym zespole koleżanki po siedemdziesiątce i chodzimy na dyskoteki? Dlatego potem się śmiejemy, że się przeziębiłam. No byłam. siedemdziesiąt osiem lat w Warszawie, poszliśmy na dyskotekę. Ale zimne powietrze w nocy potem mnie przeziębiło. Okej, to nie o to chodzi. Chodzi o to, że carpe diem, słuchajcie. Życie jest piękne, tylko pewniak, człowiek jest schorowany, zmęczony, nie wiem, zestresowany, depresyjny. Słuchajcie, ja miałam taką deprechę w kwietniu, że mi się żyć nie chciało. Dlatego wtedy ja to powiem dzisiaj po południu, bo mam jedną rzecz, którą chciałabym powiedzieć po południu, ale to będzie dopiero po, po przerwie. Co ja chcę powiedzieć osobie, która mi to przedstawiła. Która mi to, mnie zaprosiła na kawę pierwszego maja i mi to pokazała. To było, to było ratowanie życia. To było światło w tunelu w każdym względem. Dlatego, kiedy wraca nasz organizm do tego optymalnego stanu, jakim jest zdrowie, to wiecie, co się dzieje? Chce się chcieć. Tak po prostu. I chcę Wam dzisiaj kilka świadectw, malutko, naprawdę jesteśmy z czasem, ale yy, chyba takie trzy świadectwa konkretne. Słuchajcie, świadectw jest tyle na kanale YouTube NEUMI Polska, poszukajcie, mamy tyle nagranych świadectw, że naprawdę możecie sobie przez, nie wiem, trzy dni oglądać. Natomiast chcę tutaj zaprosić jedną bardzo dla mnie ważną osobę, która przyjęła zaproszenie z Hiszpanii. Karolinę poznałam w NEUMI, to nie jest osoba z naszego zespołu. Ja ją poznałam już w NEUMI. Zachwyciła mnie swoją naturalnością, jest lekarzem zawodu. Zachwyciła mnie swoją na- naturalnością, zachwyciła mnie osobowością, zachwyciła mnie kim jest. Nie jaki ma zawód, tylko co sobą przedstawia. Karolina przyjęła zaproszenie, żeby przyjechać do nas z Hiszpanii, pomimo tego, że ona od dwudziestu lat ma stwardnienie rozsiane. Kiedy ona poznała ten produkt, była w takim stanie, który Wam zaraz opowiem. Kiedy ja po raz pierwszy usłyszałam jej świadectwo, ja się normalnie popłakałam. Bo uświadomiłam sobie, słuchajcie, jaki my mamy kurna skarb w rękach. Jeżeli w takim przypadku, jak za chwilę usłyszycie, jest w stanie tak odmienić życie człowieka. My mamy po prostu skarb. Dlatego jestem wdzięczna Karolinie, że chciała nam przyjechać i to powiedzieć. Karolina, ven pa acá.